Panie Zbigniewie, co to jest?
To są karty, gdzie w czasie okupacji Hasagu w Pelcerach Niemcy grali w te karty. To się nazywa gramy w skata. Więc jeżeli oni te karty w czterech czy w trzech grali, to proszę pana, w czasie ucieczki z Hasagu Niemców, bo zbliżało się wyzwolenie, jeden te karty czy zostawił tak, czy tak, zostawił z myślą tamtych, że w podróży gdzieś czy w czasie postoju ucieczki dokończymy te gry. I te karty zostały, które ja wam tu teraz w obozie przekazuję tutaj po moim dziadku, który zabrał te karty, bo to oni grali w jego tam, tej, jak to się mówi, kanciapie.
Zostały w obozie. Dziadek zabrał ten. Bez kata. Jak mogę jeszcze zobaczyć, jakby pan je rozłożył.
No. O, rozłożymy elegancko, żeby było widać. Żeby ktoś nie powiedział, że to, to są te karty.